No jak? Ja nie mam pieniędzy, Krzysiek, co ty? To daleko trzeba jechać? Pewnie. A ile to kosztuje? Pożyczę tobie. Pierwszy bilet. Bierzesz bilet. Pierwsza. Podjeżdżasz, bierzesz bilet. Później Tu wyjedzie. To idź weź bilet. Z, z twojej strony. A, tam, tak? Tak. Jesteśmy w Choroszczy Podjeżdżaj. Podjeżdżaj Wziąłeś? Wziąłem No Daj Gdzie daj? Pokażemy, widzą, że jesteśmy W Choroszczy, w Zakładzie Opieki Zdrowotnej Gdzie jest? Po Chodniku. Słuchajcie, mogą być trochę lagi, ale tu. Jakoś idzie Gdzie tu? Tu Tu wjeżdżać? Tak Krzysiek już tu ma połapane, bo Krzysiek tu był to wie, nie? prawo Prawo. O! Prawo! To mów w prawo! Mówię w prawo! Powiedziałeś to... w lewo. Nie, w prawo. prawo. Czy nie no. będę chyba, nie? Dobra. Prawo. Prawo. Gdzie teraz? Na parkingu. tu. To co, parkować? A jak? Parkować? A jak? Tak też zrobię. Jo, nie ma Trzeba iść. Chodź. I co, będziesz pytał, tak? Tak. Dobra, Krzysiek, masz perfuma trochę. To są perfumy z Ewan. dajcie prysnę. Zaraz. Dajcie prysnę, żeby był żeby Dobra. Dobra. Chodź. Idziemy do Houston. Widziałeś Krzysiek, jakie dziewczynki fajne chodzą? Co? Widziałeś jakieś dziewczynki? No i co? Krzysiek, gdzie my idziemy? Niego tu nie ma.

To co, on nie wrócił na noc, tak? Nie To żeby wrócił to spał Ile lat ma? Proszę? Ile lat? 44 nie nie, Proszę, nie, nie, ma. nie, nie ma Nie ma Nie ma Nie ma Dziękuję Proszę do, do widzenia pani Czyli nie ma majora w Houston? Nie ma Teraz Izba Wytrzeźwień Izba Wytrzeźwień? Ze ścianki? Ze ścianki? A to my pojeździmy trochę, Krzysiek Co? To my pojeździmy. To cały pak gazu byś musiał zatankować Ale widziałeś, jak się popryskałeś, jaki ładny, pachnący jesteś. Musisz się zatankować. <noise> Nie, to później to się same zamkną. Był otwarty Krzysiek kurwa bąka puściłeś? Nie Coś śmierdzi Nie Powiedz widzom Krzysiek co wiesz Dzień państwu sprawdzony Na izbie przyjęć Nie ma majora tutaj <laughs> Jadę teraz na jedzie przyjęć i na izbę wyczerzimy. A później do domu. Jak nie ma, to nie ma. Nie? Jedziemy. <śmuszel> <śmuszel> Kurwa, Krzysiek, ty chyba pójścieś bąka, bo strasznie śmierdzi. Nie, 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 nie. Mówię ci, że nie. Tam, na pewno nie? Na pewno nie. Gdzie jechać, Krzysiek? Tak ściechary się Czyli tu. tu? Tak Krzysiek opowiedz ludziom jak Ty byłeś w tej Choroszczy, strasznie jest czy nie jest strasznie? Ja w nigdzie nigdy nie byłem Nie byłeś? Nie A no. wtedy co Cię na filmiku zabierali? A! to... Tylko byłem parę godzin Parę godzin? Byłem. Parę godzin? Bo musisz zapłacić To ja... Za Gdzie iść zapłacić? Tutaj tak? Nie, tam w łukierku Tak? Tak Dobra, czekajcie ludzie Idziemy zapłacić Ujdziesz? Czekaj Wyjdę, źle wyjdę e! Nie tu! Ej! Do okienka! A co? Zapłaciłem? Jesteśmy winieni, kurwa, cały bak Benzyny Gazu, czekaj, ludziom pokażemy, to, co się dzieje, jedziemy Jedziemy Na ścianę. Słuchajcie, na, na Izbę Wytrzeźwień Teraz się rozłączamy, nie ma co marnować internetu Jedziemy za Zaściańską, na Izbę Wytrzeźwień Tam pewnie nie będzie można nagrywać Dlatego, że Dobra, przypuścimy Krzysiek, patrz jak tupeczka dupeczkę idzie Widziałeś? Widziuciem twoim Jakaś taka menelka Gdzie jechać? Tu na pewno? Tak Tak jak jechaliśmy No Dobra A co jest jak Wojtek odszedł, nie ma go? Wygląda słaba Nie, nie słyszę Pani Tu, tu, tu O, Sawona jest nawet tutaj O Dobra Dobra, słuchajcie na razie kończymy, za chwilkę będziemy w Białymstoku, jemy podjazd na Wytrzeźwiałkę Dlatego, żeby tutaj wiecie, z tym internetem nie świrować, nie? No, to trzymajcie się, siemano Krzysiu, pozdrów widzów Pozdrawiam serdecznie całego serca na razie, Ja na Wytrzeźwiałkę, prosto, prosto a, a, a panie pozdrowić I panie, i panów pozdrawiam No, ale dla, ale dla pań, takiego buziaka Słodkiego, to jakiś gorzki A? Bardzo ładny. dobra O, wiatraczek stoi no. U gospodarza jakiegoś Fajny I na lewo Na lewo? Na lewo Czyli tam mój. Tam Dobra na, na, pe na pewno na lewo? Na lewo, na lewo Dobra Krzysiu, Mercedes, Boży Chce benzyny O, już nie To śnieg? Jaki śnieg? Nie ma śniegu Nie ma śniegu, dobra Dobra, na razie Krzysiu, powiedz, żeby zostawili suba Suma e, bardzo... Kogo? Kogo? Suma, suma, suma. Nie suma, tylko suba. Suba. Suba Dajcie suba. Dajcie suba Ale ten nie przyjedzie tam A tutaj nie jedziemy tędy? Nie A bilać bo, bo przebudowa Dobra, e... dobra, dobra Zobracamy